O, jesteśmy nad, stawę, nad stawem w Biszewie u Wojtka, o mojego kolegi Wojtka. O, to jest on. On będzie dzisiaj operatorem kamery i będzie też y, komentatorem, będzie komentował. Ja tu się przedstawię. Z przodu.
Sołtys Zenek, pierwsze kroki na lodzie.
Tak, dostałem łyżwy w prezencie od córki i zięcia pod choinkę w tamtym roku i niestety nie były używane, no. Więc ja też nie byłem używany wiele lat, więc nie wiadomo, jak to będzie szło. Ale trzeba się trochę ruszać. Hokejówki. Śniegu jest trochę na lodzie, ale to, że hokejówki to nie przeszkadza. To chyba śnieg nie przeszkadza. Zobaczymy.
Tundra, chodź tutaj. Chodź.
Na rolkach jeździłem. W tamtym roku jeździłem na rolkach. A to prawie to samo. Z tym, że upadek na łyżwach jest bardziej bolesny niż na rolkach, bo twardo jest strasznie.
Więcej bolesny.
Kiedyś to i do tyłu potrafię. O!
Co najgorzej, że to było kiedyś.
Wiesz, mam chore ramię. Wydawało mi się, że ramię nie jest potrzebne do jazdy na łyżwach, ale jednak
Bosman. Bosman.
szkoda by było coś połamać.
Jeszcze trochę i by była figura.
No mówię, szkoda by było coś połamać w naszym wieku. To już się wolno wzrasta. O, ja już jestem emeryt od kilku dni, ale bez pieniędzy. A Wojtek do kwietnia jeszcze czeka. Myślę, że on pierwszy dostanie niż ja.
Bosman, Bosman.
Popatrz. Już się zmęczyłem. Troszeczkę wiatru jest jednak.
Jest, jest.
To co? Jak myślisz, da się samochodem pojeździć po tym stawie?
Wolałbym nie próbować.
A tutaj tropy zająca. No, mamy glebę.
Ale to pies przewrócił.
<laughs> Pies, Bosman, wracaj. Bosman.
O! Na te chore ramy. Upadłem na te chore ramy.
Bosman.
Pomóż mi wstać.
Zaraz.
Upadłem na to chory bark.
No.
Chyba nie, nie będzie dzisiaj ścinania drzew. No, niestety.
O.
Ale numer. Cholera, to to akurat. Musiałem na tą stronę. Wyłączę kamerę teraz, bo jeszcze popłaczę sobie trochę poza kamerą.